Witam serdecznie wszystkich oglądających na kanale Klasyczne CB-radia i nie tylko. Nazywam się Kazimierz Lasyk i jest to mały suplement do poprzedniego filmu o radiotelefonie Nevada CB 2002. Pewne zbliżenia, które może pominąłem, i pewne uwagi do przycisko i gałkologii. Tak jak wspomniałem wcześniej o tych wszystkich przełącznikach, jakie Nevada posiada. Rozmawiałem też z kolegą, który miał Nevadę i była w pewien sposób przerobiona. Jak widać, nie ma tutaj wzmocnienia toru mikrofonowego, ani nie ma redukcji mocy, co w latach 90. było bardzo ważne. Z jednego powodu, po prostu był tłok w eterze i jeżeli dało się zredukować moc, nie zakłócało się sąsiadowi, mogło się pomieścić na 40 kanałach więcej rozmówców. Mogło się pomieścić więcej radiotelefonów, że się tak wyrażę. I cóż tu było przerabiane? Na CBPA to były piątki zera, tony były ustawione na wysokie i tu było tak zwane plus 10, czyli można było uzyskać wejście na kilka dziur międzykanałowych, tak jak 7A, bodajże 11A, 15A i 19A i oczywiście na pierwszy kanał górnej 40. No, w ówczesnym tłoku była to dosyć ważna informacja. I to, co też rzadko się spotyka w Nevadach sprzedawanych obecnie, czyli tych bardzo, bardzo używanych, to jest to, że jest tutaj zamontowana oryginalna szyna. Tą szynę spotykamy, czy te szyny spotykamy również w Alanie 18. Ale to należy do rzadkości naprawdę. I tak jak powiedziałem, nie było tutaj też redukcji mocy, więc niektórzy robili to na odwrocie radia, czyli na tylnej płycie radia, wstawiając tam potencjometr. Mi się to nie bardzo podobało. Widziałem też egzemplarz Nevady, który miał wyłączoną SWR miarkę i tutaj, gdzie była kalibracja SWR-u, dawano redukcję mocy. Dlaczego tak robiono? Dlatego, że jeżeli ktoś kupował sobie zewnętrzną SWR miarkę, no to wtedy bezsensowne było używanie tego. Ale to już była bardzo duża ingerencja w sam układ radia. To może tyle na razie i zaraz zajrzymy do wnętrza.
Radio CB Nevada 2002. Widok od strony elementów. Widać tutaj radio było przestrajane, ale żadnej innej ingerencji w jego wnętrze nie widzę. Radio od strony elementów i teraz od strony druku. Tak by mniej więcej Nevada wyglądała od środka. Bardzo ładnie pozabezpieczany głośnik, tak samo i pokrywa dolna, żeby nic nie przywarło. Jest akurat taki klocek dystansujący. Ciekawostką jest, tak jak wcześniej wspomniałem, szyna, wkręt płaski, wkręt wypukły, żeby szyna nie wyjechała. Często młodzi CB radiowcy mający takie urządzenie zapominają i zakładają odwrotnie, a potem są kłopoty z zapięciem szyny. To taka drobnostka.